No siema, kurde. Tego się pewnie nie spodziewaliście, a może i w sumie się spodziewaliście. Postanowiłem, że nagram taki krótki, może bardziej długi niż krótki, nie wiem, zależy jak na to patrzeć. Odcinek, który będzie w sumie podsumowaniem roku i podczas tego będę po prostu grać w grę komputerową. To nie jest doklejony gameplay, jakby ktokolwiek się pytał o to. Po prostu postanowiłem, że to jest odpowiedni moment, by zrobić taki typowo pogadankowy, luźny odcinek, który w sumie nie ma zbytnio dużo sensu, ale chcę podsumować sobie 2022, jak i na tym kanale, jak i na innych, i ogólnie przedstawić jakiś plan na następne miesiące, tygodnie, dni, cokolwiek. Więc zacznijmy sobie może od tego całego kanału, gdzie istnieje on od maja, a nagrywam na nim od sierpnia. Czy jestem zadowolony z tego, jak to wszystko wyglądało? Nie do końca. Wydaje mi się, że mogłem zdecydowanie więcej zrobić. Ogólnie moja regularność była tak tragiczna, że potrafiłem wrzucić dwa filmy pod rząd, w sensie dzień po dniu, a potem sobie zniknąć na 2 miesiące i to w sumie nawet nie, że filmy wrzucić, tylko shorty. Chcę na pewno to poprawić w następnym roku i sobie już opracowałem taki, że tak powiem, plan. No może nie plan, a właściwie postanowienie, żeby wrzucić co najmniej 50 filmów, takich normalnych, pełnych, nie że po kilka sekund, w trakcie tego roku. Czy to dużo, czy mało, no to jest tak jeden film w tygodniu mniej więcej. Wydaje mi się, że taka aktywność nie byłaby najgorsza, bo takiej aktywności nie było na pewno przez ostatnie tygodnie, miesiące, więc na pewno to byłby mój taki mały cel. Czekajcie, bo tutaj muszę zabić mojej potężnej broni. O cholera. No to kłopoty. Wracając, 50 filmów w trakcie roku, ponad 100 shortów. Byłbym zadowolony z takiego wyniku, bo no chcę iść też trochę w te shorty, żeby jakoś ten kanał budować. Na ten moment mam 234 subskrypcje na moment, kiedy to nagrywam. Czy jest to dużo, czy mało jak na ten okres? Biorąc pod uwagę to, jak bardzo byłem rozregulowany w tym roku, na tym kanale oczywiście, bo jeszcze kiedy robiłem komentarze, to co innego było, ale ogólnie mogę być w miarę zadowolony, bo mogło być zdecydowanie gorzej, biorąc pod uwagę, że czasami sobie znikałem z dupy na jakiś czas. Na pewno chcę postawić sobie na streamy, bo fajnie mi się streamuje, naprawdę czasami nawet lepiej niż się nagrywa i montuje. I na pewno będę chciał często streamować. I to jest takie główne postanowienie co do tego kanału. I jeżeli chodzi o wyniki, cel jest chyba oczywisty. Chcę do końca 2023 wbić tutaj 1000 subów, zakładając, że nie zniknę sobie z internetu tak z dupy jak niektóre osoby. I propos tych osób, chciałbym od razu przejść do kanału Smrody.
Gdyż Smrody przez jakiś czas były jeszcze bardziej martwe niż mój kanał. Przez 5 miesięcy nie wrzuciliśmy totalnie nic. Ale ogólnie ostatnio się coś tam ożywiliśmy. Na ten moment są dwa filmy do zmontowania, które najprawdopodobniej pojawią się, kiedy wy to oglądacie w ostatni dzień roku, to pewnie 1 lub 2 stycznia się jeden z nich pojawi. Albo ogólnie do końca następnego tygodnia. Ale co do Smrodów, taki cel myślę, że całkiem do zrealizowania to 400 subów. Chyba że nagle byśmy zbudowali jakąś aktywność na tym kanale, żebyśmy wrzucali te filmy częściej. To może wtedy więcej, ale na ten moment wydaje mi się, że ciężko będzie. No chyba że Adam zmontuje film po 2 latach z widzem. Pozdrawiam. Ale na pewno z takich głównych celów, jeżeli chodzi o Smrody, jest vlog z Marcinowej Doliny. To jest coś, co chcę zdecydowanie zrobić i co musi powstać w te wakacje. I to jest jakby konieczne. A jeżeli chodzi o mój główny, bądź nie do końca główny, no stary kanał, gdzie robiłem komentarze jeszcze pół roku temu. Cel jest taki, żeby <laughs> suby przestały spadać. To jest główne założenie, chociaż ostatnio też nie mam czasu zbytnio na ten kanał, bo się już bardziej skupiam na tym. A też biorąc pod uwagę, że są jeszcze smrody, to ciężko to wszystko pogodzić. No ale na ten moment ten kanał dosłownie sobie totalnie, ale tak totalnie umiera, bo jest tendencja spadkowa, jeżeli chodzi o dosłownie wszystko, co tam jest. I w sumie się nie dziwię, bo tam nagrywałem komentary, teraz zmiana kontentu na szoty ze streamów, no to spodziewałem się, że dużo osób podejdzie i nie zdziwię się, jak nawet licznik subskrypcji spadnie poniżej 1000 po jakimś czasie. Chociaż nie chciałbym tego, ale biorę to pod uwagę. Więc jeżeli chodzi o kanał główny, Ajzman, to tam chciałbym po prostu trzymać tyle subów, ile mam, wrzucać jeden film powiedzmy w tygodniu, chociaż to też nie będzie najłatwiejsze. No i co w sumie więcej można powiedzieć? Pod tym filmem chciałbym też, żebyście pisali mi jakieś propozycje dotyczące właśnie tego, co mógłbym nagrywać na tym kanale, bo nie ograniczam się tylko i wyłącznie do gameplay, bo wydaje mi się, że mógłbym też coś innego nagrywać. Ja pierdolę. Więc jeżeli macie coś ciekawego, co mógł nagrywać, oczywiście poza komentary, no to z chęcią przyjmę. Jeszcze jeżeli chodzi o ten rok, to na pewno był ciekawy pod tym względem, że całkowicie zmieniłem content. No bo jednak zmiana z komentarzy na gameplaye była dosyć sporą zmianą i znaczącą jednak, no bo wiadomo. Nie wiedziałem, jak to się potoczy, czy w ogóle zostanę z jakimikolwiek zasięgami. Oczywiście wiadomo, spadły, są mniejsze, Ale nie jest aż tak źle, jak myślałem, ponieważ no mam te stałe 200 osób, w sensie chodzi mi o wyświetlenia na tym kanale, więc wydaje mi się, że tragedii nie ma, mogło być znacznie gorzej. Więc jestem ogólnie zadowolony z całego tego roku, jeżeli chodzi o YouTube. Więc mam nadzieję, że następny będzie jeszcze lepszy. I co w sumie? To jest chyba wszystko, co miałem do powiedzenia w tym filmie. Dziękuję tym wszystkim, którzy ze mną zostali przez ten rok. Więc no co no, dzisiaj będzie wieczorem stream około 19:20, sylwestrowy, tak jak rok temu i standardowy jak co roku. Teraz to będzie taka tradycja, nie wiem, czy w następnym roku też tak będzie, bo nie wiem, czy będę jeszcze tam za rok gdzieś tam egzystować na YouTubie, ale będzie film pod tytułem Mam urodziny 2, więc <laughs> to taka, że tak powiem, smaczek dla koneserów, więc do następnego widzimy się i słyszymy na streamie. Dziękuję wszystkim jeszcze raz, co ze mną dalej są na tym kanale. No i co? Trzymajcie się i yo!